Dzień dobry, witam Was na naszym kanale. Dlaczego naszym? Ponieważ prowadzimy go razem z moim kolegą i dziś chciałam Wam opowiedzieć o kiryskach. Tutaj to, co mi kolega nagrywa, to jest yy, Kirysek Gold Laser. Jest to najdroższa odmiana yy, kirysków w sprzedaży w sklepach zoologicznych. Na przykład u nas na osiedlu jedna sztuka kosztuje trzydzieści dwa złote, więc naprawdę to jest dosyć drogo. Jeżeli chodzi o wymagania, nie są jakieś wygórowane, ale zacznijmy od podstaw. Kirys to jest denna ryba. Nie mówię, bo niektórzy akwaryści sądzą, że denna ryba w sensie, że jest ona bez wartości. Ale nie, ja po prostu mówię, że ona pływa na dnie, no to denna. Jest ona denną rybą, która się żywi mm, roślinami, jest ona roślinożerna. Ale oczywiście jakieś resztki, yy, na przykład żywego pokarmu lub sypkiego, mięsnego zje. Jeżeli chodzi o zbiornik, jaki potrzebny jest dla kirysków, według mnie i według wielu akwarystów, z internetu to przeczytałam, ale z własnego doświadczenia też wiem, że najlepsze takie akwarium, czy nie powiem, że najlepsze, ale kiryski można trzymać już w akwariach yy, od pięćdziesięciu czterech litrów. Oczywiście też zależy jaka odmiana, bo są różne. Ale większość się powinno trzymać właśnie w takich akwariach. Kolejna informacja to jest z, z jakimi rybami je można trzymać. Według mnie można je trzymać z wieloma rybami, no ale jak wiecie, no taka podstawa z bojownikami nie, a przynajmniej z wieloma, ponieważ bojowniki mogą je uśmiercać, mogą je jeść. Ale myślę, że jeżeli bym coś powiedziała źle, oczywiście dajcie nam znać, ale ja sądzę, że po prostu można, wynika to z mojego własnego doświadczenia, trzymać ze wszystkimi rybami, ponieważ to nie one tworzą konflikt, a jak już coś, to inne ryby. Ale jeszcze nigdy nie słyszałam o takim przypadku, żeby jakaś ryba taka typu na przykład molinezja, gupik, danio, taka normalna, nie na przykład arowana, zaatakowała kirysk. Czym się kirysek żywi? Jak już wcześniej wspomniałam, kiryski to są ryby roślinożerne. Żywią się one roślinkami. Roślinkami żywią się również y, jakimiś resztkami żywego pokarmu. Na przykład mój kolega pokaże, jakie mm, na przykład jedze-, y, jedzonka dla nich mogą być. Tutaj prezentuję takie specjalne dla kirysków. Tropicala to jest i to jest kirysek napisane, a to jest Mini Wafers Mix. To jest dla takich ryb dennych. Tu jest akurat narysowana bocja, rak akwariowy, krab. Nie wiem, co to jest, kiryśnik.
Coś takiego. Zaraz wam nie powiem. Jeżeli chodzi, no, wracając do tematu kirysków, jakie są odmiany? Jakie są odmiany kirysów? Otóż tak, kirysków odmian jest bardzo dużo. Na pewno jest ich dwieście, jeżeli nie więcej. Ja Wam dzisiaj powiem tylko takie podstawowe, ponieważ na pewno byście nie zapamiętali więcej, a i tak ja tych wszystkich dwustu nie pamiętam. Podstawowe to są spiżowe, sterbwy, lamparci, panda, wenezuelski, gold laser, yy, green laser, jeszcze jakieś, mm, pomyślmy, no nie pamiętam. Ale w każdym razie te nazwy, znaczy te gatunki kirysków na pewno spotkacie w sklepach zoologicznych. Jeżeli y, mi się coś przypomni, to dam znać w komentarzu, albo po prostu jeżeli sprawdzę gdzieś, y, to y, Wam dam, y, dam znać w komentarzu. O, przypomniało mi się, że są jeszcze kiryski Adolfa. No, na tym byśmy mogli kończyć filmik. A, jeżeli chodzi o temperaturę, to tak. Według mnie można je trzymać w temperaturze od dwudziestu dwóch do dwudziestu ośmiu stopni Celsjusza, ale one chyba lubią najbardziej temperaturę od dwudziestu czterech do dwudziestu sześciu, tak jak większość ryb. Mam nadzieję, że Wam się podobało.
Subskrybujcie nasz kanał i lajkujcie też nasz kanał. Żegnam Was.
Cześć!
Cześć!